Dzień dobry Państwu, Wigo Serwis T V. Dzisiaj witam Państwa na drugim odcinku. To będzie bardzo ważny moment tej całej konstrukcji, dlatego że będziemy zajmować się tym całym sercem pieca rakietowego, czyli będziemy zajmować się tym podnośnikiem, czyli tą rurą, która jest zawsze wewnątrz, którą wydostają się spaliny, następnie opadają na dół, dlatego że będzie tu ten baniak, <clears throat> czyli wkładamy drewno, tu następuje spalanie, spaliny unoszą się, uderzają o kopułę, zaciągane są do samego dołu i odprowadzane do komina. Czyli dzisiaj montujemy, dzisiaj zajmujemy się konstruowaniem tego całego podnośnika. Bardzo Państwu dziękuję, że tak licznie napisaliście w komentarzach, jak mam rozwiązać dno, czy mam to odciąć, czy nie. Podjąłem oczywiście decyzję, sugerowałem się tym, co pisaliście, no ale zobaczymy to wszystko w dalszej części tego, tego filmu, jaką podjąłem decyzję. Słuchajcie, ja się przebieram w jakieś stare ciuchy, dlatego że dzisiaj dużo, znów dużo cięcia. Muszę zdjąć tą bluzę, bo to wiecie, bluza z Lidla za trzydzieści dziewięć złotych, a trzydzieści dziewięć złotych bluza to już są nie przelewki, to już jest ciuch na lata. W związku z tym ja się przebieram, sprzątam tutaj z grubsza i zaczynamy robić najważniejszą część pieca rakietowego, czyli to całe serce, tą komorę spalania. Zapraszam na dalszy, na dalszą część filmu. Wigo Serwis T V. No to z grubsza mamy to. <clears throat> Słuchajcie, tak to wygląda na tą chwilę. Wydaje mi się, że całkiem nieźle. Demontujemy to, żeby nam się tutaj nie przewróciło. Tak, tak i tak. Co teraz? No właśnie, co teraz? No teraz przystępuję już do najważniejszej rzeczy. To na razie mi nie jest potrzebne. Muszę jakoś ustabilizować tą część. Jakoś sobie tu... O, pięknie. Rozwiązania same się znajdują. No i zaczynamy bawić się w komorę spalania. Teraz tu podpieram. Ale najpierw już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję, co najpierw. Dobra, biorę telefon i pokażę Wam dokładnie, o co mi chodzi. Co najpierw zrobimy. No dobrze, tu zapomniałem, że muszę tutaj to rozmontować. Może uda mi się wybić, aczkolwiek jest tak ciasno wsadzone, że, że raczej będę musiał to obciąć.
Chociaż zastanawiam się, czy jest sens. Pomyślę jeszcze nad tym. Ale tu jest najważniejsza rzecz. Zobaczcie. Rura jest okrągła w tym miejscu, a tu mamy płasko. Wykorzystam, że tą część kupiłem na złomie i ona już jest tak ucięta. Po prostu muszę tu wpasować tą rurę. Tak muszę wyciąć w takim łuku. I niektórzy z Was zapytają, dlaczego chcę tak nierównomiernie, dlaczego chcę z tym profilem podejść do jednej strony. Dlatego, żeby ogień, który będzie się spalał, już był wyprowadzony na tą kulistość rury i żeby już tworzył się wir. Nie chcę, żeby ten ogień musiał, że tak powiem, wybierać, w którą stronę się kręci. Ja już mu dam taki właśnie kierunek, że od razu po wyjściu z komory spalania y, będzie uderzał w tą stronę i będzie zakręcał. Dlatego muszę tą rurę wpasować, ten profil wprasować z jednej strony. Zobaczycie, jak to będzie za chwilę wyglądało. Słuchajcie, czyli to, wycinam łuk tu, łuk na dole, potem wpinam się w tą rurę, wycinam otwór w tej rurze i spawanko. I pokażę Wam, jak to będzie już zmontowane. Myślę, że to jest czytelne dla Państwa. Z tej strony Wam pokażę jeszcze. O, zobaczcie. Jeżeli ten profil pójdzie z jednej strony, będzie wpasowany w tą stronę, to tu ta część rury jeszcze jest w zapasie. W związku z tym jestem przekonany, że ten ogień zostanie wprowadzony od razu w ten wir. A to jest bardzo istotne. Jeszcze powiem Wam później na temat powietrza wtórnego, które chcę też tutaj doprowadzić, no ale to wszystko zobaczycie. Dobra, to znów się widzimy za chwilę. Odcinam górę, chyba ją odetnę i robię tam te wszystkie wstawki. No to mamy. Spytacie, co macie, co macie, towarzyszu? No mamy generalnie z grubsza, mamy wszystko już uszykowane, zaraz Wam pokażę. E, czyli tak, chciałbym, żebyśmy teraz złożyli ten piec bez spawania, żebyście wiedzieli, jakie są moje założenia. Zobaczcie, tak to wygląda. No i co dalej? Dalej wkładamy rurę spalinową, tak zwany podnośnik. Został przez nas tutaj wycięty, został wycięty i to przychodzi w ten sposób. I dosyć ładnie pasuje. Udało się to w miarę, powiem Wam, spasować.
I tak jak mówiłem, z tej strony bardziej zachodzi, będzie w ten sposób wprowadzał, to konstrukcja będzie wprowadzała spaliny w ruch okrężny. Dobra, teraz najważniejsza rzecz. Co to jest? Tego Wam jeszcze nie pokazywałem. Już Wam pokazuję. Tu mamy tak zwane powietrze wtórne, które będzie ogrzewane w tym miejscu, bo tu się będzie palił płomień, on będzie przechodził do tego podnośnika, czyli bezpośrednio to będzie wszystko nagrzane. I tu mamy powietrze wtórne. Zaraz Wam pokażę, tak postawię. O, powietrze wtórne będzie dostawało się tutaj, ono będzie ogrzane i w tej rurze, i zarówno w tym profilu, i w tej rurze będą nawiercone, myślę, z trzy, może cztery otwory. Powietrze wtórne będzie wchodziło, dlatego że powstaje tu taki komin, więc ono będzie bez problemu zasysane i będzie przedostawało się do tej komory spalania, dopalając spaliny. Ja uważam, że to jest bardzo ważna sprawa. Czy to się sprawdzi? Zobaczymy. Czyli zobaczcie, mamy to tak mniej więcej wygląda. Tu oczywiście musi być zaślepione. I teraz tak, chciałbym odłożyć telefon i nałożyć ten baniak, żebyście zobaczyli, jak to będzie wyglądać. Dobra. I wkładamy ten baniak. Dobra. Może się uda bez rozwalenia. I udało się. Nieraz coś się udaje. Dobra. Ok. Biorę aparat, zaraz Wam pokażę wszystko. No to jedziemy. Miejsce, <clears throat> w którym będziemy dostarczać paliwo, jest zrobione, ustawione, oczywiście do pospawania. Tu mamy komorę, gdzie będzie dostarczane powietrze. Powietrze oczywiście może być dostarczane zarówno tą stroną, jak i tą stroną. No i teraz zerknijmy do środka. I w środku wygląda to w ten sposób. Podnośnik. No i cała filozofia. Oczywiście przede mną mnóstwo spawania, ale całe teoretyczne założenie piecyka jest. No nie, no jeszcze przecież ta czapa. Dobra, to odkładam telefon i jeszcze położę tą czapkę do góry. Ok, nałożymy jeszcze tą czapę, żeby już wszystko było ok.
No i tak mniej więcej wygląda mój piec rakietowy. Piec, który robię z, razem z Państwem. Jeśli macie Państwo jakieś uwagi, to, to oczywiście czekam na, na, na Wasze komentarze. Mam do Państwa jeszcze taką informację, że nie będę Wam pokazywał tego całego etapu spawania. No chyba że napiszecie w komentarzach, że chcecie widzieć, jak to jest spawane, ale wydaje mi się, że to będzie zbyt nudne i nie chcę Was zanudzać po prostu, żebyście się nie zniechęcili. Ja myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby, że teraz mam już ten piec właściwie przygotowany, ja sobie go przez dwa dni pospawam, no i pokażę Państwu potem, jak wygląda właściwie taki efekt, efekt prawie końcowy, no bo i tak przed nami jeszcze będzie trochę roboty, no bo chciałbym go doczyścić porządnie, chciałbym go potem ładnie pomalować. No i sprawa z kominem, <clears throat> co z kominem, jeszcze nie mówiłem nic o kominie. No dobra, to na tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Czekam za Waszymi komentarzami, co myślicie, czy popełniam już w tej chwili na tym etapie jakieś błędy, czy robię coś, co, co jest bez sensu. Bardzo proszę o Wasze opinie. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. Druga część serii Piec rakietowy, Piec rakieta za nami. Mam nadzieję, że no chociaż trochę się Wam podobało. Życzę Wam przyjemnego weekendu, no bo dzisiaj jest sobota, czyli weekend przed nami. Pozdrawiam Was serdecznie. Wigo Serwis T V. Cześć, trzymajcie się. Na razie.